Wiedza na temat przeszłości to podstawa do budowania przyszłości. To dzięki historii możemy budować tożsamość, pielęgnować wartości i z pełną świadomością kroczyć naprzód. Wiedział o tym Zenon Pilarczyk, który swoją małą ojczyznę, swoje miejsce zamieszkania uczynił polem badań i dociekań, odkrywając jej historię i dając nam dzięki temu solidne podwaliny i wiedzę, czym Suchy Las był i czym Suchy Las jest.
Bardzo duże znaczenie dla małych wspólnot lokalnych ma taka samoświadomość, poczucie tożsamości. Powinniśmy nie tylko znać historię naszego kraju, historię regionu, ale również historię swojej gminy, miejsca, w którym żyjemy, w którym funkcjonujemy na co dzień. I uważam, że regionaliści, osoby z pasją, które zajmują się zbieraniem informacji o miejscu, w którym żyjemy, są niezwykle potrzebni.
I właśnie taką osobą był Zenon Pilarczyk, człowiek nietuzinkowy, pasjonat, erudyta, miłośnik wiedzy, a zwłaszcza historii.
Zenon Pilarczyk to człowiek, który był wychowawcą wielu pokoleń mieszkańców Suchego Lasu i okolic. Człowiek, który miał ogromne zasługi w budowaniu regionalizmu, w budowaniu społeczeństwa obywatelskiego na tym terenie. Człowiek, który zbierał dokumenty, pisał kroniki, który przyczynił się do tego, że dzisiejszy poziom badań regionalnych jest na tym poziomie, jakim jest. Jego wielką zasługą jest również to, że dostarczył materiały do ustanowienia herbu gminy Suchy Las, do nadania nazw różnym ulicom, na przykład księdza Bronisława Hertmanowskiego, rodzeństwa Moraczewskich w Zielątkowie, ulicy Powstańców Wielkopolskich, a także upamiętnienia komandora maltańskiego Michała Stanisława Dąbrowskiego tablicą pamiątkową przy kościele w Suchym Lesie.
Mile wspominam współpracę przy tym projekcie z panem Zenonem. Był bardzo skrupulatny i w dziesięciolecie nadania herbu gminie w czerwcu 2009 roku pomnik został odsłonięty. Można też śmiało powiedzieć, że dzięki panu Zenonowi 5 lat temu mieliśmy okazję obchodzić jubileusz 800-lecia Suchego Lasu, bo to dzięki jego pracy i wyszukania źródeł o nadaniu ziem Joannitom przez biskupa Pawła W 1218 roku dało nam asumpt do zorganizowania tych uroczystości.
Jedną z ważniejszych prac Zenona Pilarczyka była monografia gminy Suchy Las napisana wspólnie z Janem Rewersem. Przez wszystkie lata pracy w szkole podstawowej w Suchym Lesie Zenon Pilarczyk prowadził kronikę, w której znajdowały się informacje dotyczące nie tylko życia szkoły, ale i gminy. Dodatkowo Zenon Pilarczyk pisał artykuły do Sucholeskiej Gazety oraz tworzył opracowania dotyczące przeszłości gminy. W jednej z nich pisał tak.
Jako nauczyciele historii, wychowania obywatelskiego, języka polskiego czy geografii często odczuwamy duże braki w tej dziedzinie. Nawet zdarza się nieraz, że nic lub prawie nic nie wiemy o przeszłości regionu, w którym uczymy. Tymczasem w uwagach o realizacji programu nauczania historii mówi się wyraźnie, że w globalnym budżecie godzin przeznacza się określoną ich liczbę także na tematykę regionalną. Tyle program. Lecz cóż zrobi w tym wypadku nauczyciel, który nie zna historii swej szkoły, miejscowości czy okolicy? Dlatego też każdy nauczyciel historii powinien dążyć do tego, aby zgromadzić jak najwięcej materiałów regionalnych o miejscowości i okolicy, w której pracuje. Materiał taki uzupełniany systematycznie przez jego następców stanie się przyczynkiem do opracowania szerszej monografii danej miejscowości. I to było credo tak naprawdę mojego taty w jego pracy zawodowej.
I właśnie takie podejście i takie prace przyczyniły się do dzisiejszej tożsamości gminy Suchy Las. Aby upamiętnić postać człowieka, dla którego Suchy Las był całym światem, postanowiono nazwać rondo jego imieniem.
4 lata temu pan Krzysztof Pilas zaproponował, aby na naszym osiedlu powstała ulica imieniem Zenona Pilarczyka. Świetny pomysł, tylko na naszym osiedlu nie powstawała w tym czasie żadna ulica, ale zaczęło powstawać nowe rondo. Rondo u zbiegu ulicy Powstańców Wielkopolskich, ulicy Sucholeskiej i ulica Perłowa. Wspólnie z zarządem osiedla Suchy Las zaproponowaliśmy naszym mieszkańcom na zebraniu, aby właśnie to rondo nosiło imię pana Zenona Pilarczyka. Oczywiście mieszkańcy jednogłośnie zatwierdzili ten pomysł, ten projekt. Następnie rozpoczęła się procedura i został złożony wniosek do Rady Gminy.
Akurat w przypadku tego ronda i pana Zenona Pilarczyka nie było tutaj wielkich wątpliwości, nie było zbędnych dyskusji. Inicjatywa pojawiła się ze strony Samorządu pomocniczego została zaakceptowana przez Radę Gminy. Pamiętajmy, że rondo jest w ciągu ulicy Sucholeskiej, która jest drogą powiatową i wymagało to również akceptacji powiatu poznańskiego, ale pan Zenon Pilarczyk był osobą znaną nie tylko w naszym środowisku sucholeskim, ale cieszył się ogromną estymą również powiatową, regionalną i też bez żadnych wątpliwości władze powiatu zgodziły się na to, aby właśnie rondo w ulicy Sucholeskiej, w ciągu ulicy Sucholeskiej, Perłowej nosiło imię Zenona Pilarczyka.